No, siemanko kochani, <clears throat> słowo się rzekło, kobieta u płotu. Co powiemy sobie dzisiaj o gumach, o blachach. Blachy wahadłowe, blachy obrotówki. Powiemy sobie parę słów, żeby ułatwić co niektórym kolegom zadanie, jak łowić i tak dalej, i tak dalej. Odwrotnie dzisiaj zacznę od blach obrotówek. Tu mam na przykład, kochani, w pudełeczku parę obrotówek. Nie noszę ich dużo, zresztą nie łowię zbyt często obrotówkami. Niemniej jednak zawsze je przy sobie mam, bo wiem dokładnie, że obrotówka potrafi załatwić sprawę, kiedy w ogóle nie chce brać na gumy. Nie chcą. A okazuje się, dość często się to zdarza, że bardzo chętnie biją w obrotówkę. W obrotówkę weźmie, a co innego podasz nie weźmie. To niestety takie kaprycho mają. Dlatego zawsze parę obrotówek mam. No ja tutaj mam akurat, <clears throat> to jest takich parę na podorędziu, które ja mam zawsze ze sobą. A, bo tu mi się zaczepiła o wahadłówkę, o morsa. To jest, kochani, obrotóweczka, bardzo fajnie pracują, od Balcera. Jest dość, dość spoko obrotówka w złotym kolorze, jakieś czerwone kropeczki. Ogólnie używam dwóch kolorów, trzech nawet. Moje podstawowe kolory to Aglie trójeczka w złotym kolorze, srebrnym kolorze mepsy. To są Aglie Mepsa, bardzo je lubię, owszem. I kolory tylko dlatego, żeby zmienić, bo nie czasami biorą chętnie w złote, czasami srebrne. Nie mam tu jeszcze gdzieś posiałem, już nie chcę szukać, bo gdzieś tam w przynętach leży jeszcze miedziana, ale to już od Savage'a. Też bardzo dobra, ale to dwójeczka chyba mniejsza trochę. Co następnie, co my tu jeszcze mamy, kochani? Tak na podorędziu co mam. Oczywiście to jest przynęta Black Fury, czyli Czarna Furia od Mikado, czwórka. No ta guma, ta blaszka potrafi i ładnego okonia skusić, szczupak chętnie dość często. I jeszcze jedną taką tak mam, bo mam, noszę, to jest long, czwórka Mepsa.
I to jest takie moje na podorędziu, żeby po prostu mieć, kochani. I co trzeba wiedzieć o blaszkach obrotowych? Przynajmniej ja blachy obrotowe to stosuję na wodach płytszych lub na wodach, gdzie nie muszę gdzieś specjalnie głęboko prowadzić przynęty, gdzieś nad zaroślami. Oczywiście staram się nawet trochę głębiej prowadzić, zaraz powiem, jak to robić. Na 2-3 metrach nieraz. Z tego względu, że ona stawia duży opór i ma bezpośrednio połączenie ze szczytówką, czyli jak ustawimy kij, czyli zmniejszamy kąt żyłki, plecionki, co tam kto łowi od wody, czym bardziej ostry kąt, tym ona ma dłuższą drogę głębiej pod lustrem wody, bo czym kąt większy, to ona będzie startowała prosto do góry, prosto do linii wody, do powierzchni, a jeżeli kąt zmniejszymy maksymalnie, jeżeli to jest na przykład poziom wody, to jest plecionka, to czyli zmniejszając kąt, czyli opuszczając szczytówkę, ta linia nam się wydłuża. Wtedy można ją głębiej, dostosowując tempo, można ją fajnie poprowadzić troszeczkę głębiej, aczkolwiek zawsze niezbyt głęboko, bo ona będzie zawsze połączona linią prostą. Nie tak jak w główkach jigowych, że troszeczkę zwolnisz i ona sama będzie ci szła prosto w dół i tak dalej. No meps to moje meps. W ogóle blaszki obrotowe no jest troszeczkę inna bajka. W każdym razie, żeby troszeczkę głębiej poprowadzić, warto opuszczać kij, dostosować tempo, wtedy wydłużymy. Jeżeli chcemy wysoko prowadzić, no to szczytówkę wyżej i dostosowujemy tempo. I to nie ma wielkiej filozofii. Są to dość skuteczna przynęta. Są wielu wędkarzy, którzy łowią głównie na obrotówki. Przez wielu jest niedoceniana, ale wielu, bardzo wielu wędkarzy docenia jednak, bo jest to dobra przynęta. Także obrotówki, no wiadomo, nawet ja miałem ostatnio, widzieliście na jednym z ostatnich filmów, suma, który mi walnął, właśnie w obrotóweczkę, w tą trójeczkę mepsa uderzył sum i to był słuszny sum. Ja nie mówię, że to jakiś tam rekordowy, tam 2 metry i tak dalej, ale był na pewno duży. Potężna siła, potężny opór, żadnych szans, nawet go na podprowadzenie do góry nie dał. W sumie to był lekki kij, to druga bajka, no ale w każdym razie fakt faktem, że uderzył. No obrotówki oczywiście, szczupaki, okonie, no kto łowi pstrągi, to pstrągi, ale to już jest troszeczkę inna bajka, bo nie trzeba zbyt wielki kombinować w rzeczkach pstrągowych, no to jest wiadomo płytko i tak dalej. Także to jest troszeczkę inna bajka, łowienie pstrągów. W każdym razie praktycznie większość ryb na malutkie obrotówki nawet płocie mi potrafiły uderzyć. Wzięła normalnie za pysk, nie zaczepiona, tylko normalnie wzięła i to już niejednokrotnie mi się zdarzało. Płoć, po prostu płoć wali, potrafi też obrotówkę walnąć, leszcz.
Także jest to dość skuteczna i wszechstronna przynęta, ale jak mówię, służy głównie do obławiania troszeczkę płytszych wód. Ja nie łowię tam nimi głębiej, jak jest gdzieś tam 5-6 metrów. Oczywiście można łowić nią na głębokich wodach. Nie mówię, że nie. Ale to w momencie, kiedy ryby unoszą się wyżej, okonie czy szczupaki polują w toni, wychodzą wyżej, no to one wystartują do tej obrotówki, bo ona, jeżeli na przykład poprowadzi ją 2 metry pod wodą, to może to jest nawet 4-5 metrów głębokości może tam szczupak do niej wystartować chętnie, czy okoń, także tak to mniej więcej, kochani, wygląda. Następna blacha. Powiem sobie o blaszkach, o moje ulubione wahadełka. Kochani, to jest blacha bez firmy. Oczywiście wzór naszego polskiego gnoma. Ja widzę, że to się tak odbija, że ona świeci tak mocno, ale ona jest, uwierzcie mi, że ona jest zajechana jak płyty Połomskiego, jak płyty ich troje, zajechana jest niesamowicie. Zaraz wam pokażę inną. Oczywiście najbardziej popularne blachy wahadłowe to są nasze polspingowskie. No i nie ukrywam, one są bardzo dobre. Łowiono na nie kilkadziesiąt lat temu, łowi się dzisiaj i przynoszą rybki. Zresztą widzieliście, starsi moi widzowie widzieli na blachę, na algę trójkę. W listopadzie przywaliłem szczupaka 1,32 m. Zresztą to w szczupakach moja życiówka, chociaż wiem, że bywają większe. No ja akurat trafiłem takiego. Właśnie na algę. Kochani, jak poprowadzić? No, zasada jest podobna do prowadzenia obrotówek. Opuszczając kij zawsze mamy troszeczkę niżej, tylko że to są blachy cięższe. Na przykład to jest... A, dobra. Są cięższe, one szybciej opadają na dno, czyli już jest inne tempo prowadzenia, troszeczkę łatwiej je prowadzić, bo można łowić nimi nawet dość głęboko, bo one mają swoją specyficzną pracę, dlatego że opuścimy nawet głęboko, poprowadzimy kawałek z 2 metry nad dnem, kawałek poprowadzimy, opuścimy, pozwalamy jej nawet na opad, bo w tą przynętę też z opadu potrafi pięknie uderzyć ryba w blachę wahadłową z opadu, potrafi naprawdę uderzyć i to niewąsko. Dlatego można łowić się z opadu, poderwać z dna, poprowadzić 2 metry i nie ma co się obawiać, starać się, żeby temu szczupakowi tam wjechać do pyska z tą blachą. On do niej wystartuje, będzie żerował, będzie chciał wziąć, to on po prostu do niej wystartuje. Ale można wyprowadzić ją na przykład nad dno i pozwolić na lekki opad. I następnie znowu poderwać. Też można kombinować, podszarpywać i tak dalej, ale trzeba wiedzieć jedno. Każda blacha ma swój specyficzny styl pracy. Charakterystyczne bicie tam na boki. Jak dołożymy dajmy na to krętlik, no to jeszcze się obróci dookoła własnej osi i będzie się bujała na boki, wytwarzając taką specyficzną falę hydroakustyczną. Także ją warto wyczuć na kijku. Jak prowadzimy kij, wyczuć jej rytmiczne bicie, poprowadzić szybciej, wolniej i będziecie czuli, jak ona pracuje. I w rytmie jej pracy dostosować tempo prowadzenia blachy i naprawdę to jest mega skuteczne. Nie to, że po prostu rzucę i ściągam i już mam wziąć. Pewnie, że może wziąć, ale <laughs> to niekoniecznie i tak dalej. A ja mówię tu o sukcesywnym, planowanym łowieniu szczupaków, dajmy na to na blachę. Czyli tak jak powiedziałem, wahadełko ma swoją specyficzną pracę, zobaczyć, no, tak jak polecam przy każdej przynęcie, rzucić do wody i przeciągnąć ją bliżej, żebyśmy popatrzyli, co jest co. A to jeszcze trzeba dodatkowo wyczuć, jak to będzie czuć na kiju, jak ona, żeby ona sobie pracowała wahadło, bo jak będziemy szybciej prowadzili, to on może popaść od razu w ruch obrotowy, co czasami jest niepożądane, a czasami na odwrót. Można próbować i tak, i tak, ale najważniejsze samym głównym punktem programu jest to, żebyśmy wiedzieli, jak my ją prowadzimy, jak ona w tym czasie nam pracuje. Czy my mamy wahadło, łowimy na wahadło, czy wahadło obrotowe, że tak to nazwę, że ona się będzie kręciła do was jeszcze wokół własnej osi. Tak jak tutaj, nie przymierzając, tutaj o, na przykład już przyrdzewiałem, bo to już od lat, krętlik dołożony do morsa. To jest mors dwójeczka chyba, tak, mors dwójka. No i morsy też, kochani, są dość skuteczne na okonie, na szczupaki. Są bardzo skuteczną. Pokazywałem w jednym z starych filmów, pokażę wam, jak już mam zajechaną jedną blachę, która naprawdę dała mnóstwo szczupaków. Wzór praktycznie bardzo zbliżony jest do naszego gnoma. Jak widzicie. To jest blacha od Balcera, Kolonel. Ma gramatura 30 gram. 30 gram. Tylko charakterystyczne, ona złota była. Tak jak środek macie złoty, ale z zewnątrz ona tak samo była złota, w tej chwili już jest srebrna, bo jest po prostu zajechana jak płyty ich troje, że tak powiem. To była bardzo mega przynęta. Często da nic nie brało, a w tą przynętę no tłukły. Ja przez dwa sezony to naprawdę na nią już tyle szczupaków wydobyłem i co najlepsze, że w nią mi brało lepiej. Gdzie znalazłem taki sam model, tylko o numer większy, większa i tamta wielka już nie była tak skuteczna jak ta. No to może ją nazwać dwójką, bo ona jest w rozmiarze dwójki, chociaż tutaj nie ma żadnej rozmiarówki, tylko Balcer, Kolonel i 30 gram. Czyli waga taka sama jak naszej trójki algi. Alga waży 30 gram.
Bardzo mega skuteczna. Jeżeli ktoś gdzieś ma lub zobaczy taką, to polecam, bo ona potrafi nieźle narozrabiać. Ale nie będziemy tutaj polecali sobie specjalnie blach i tak dalej, bo tego jest naprawdę wybór kolor. Ja osobiście zawsze preferowałem blachy polspingowskie, bo to co tu ukrywać. Gnom, alga i mors to są w ogóle muszkieterowie. A jest jeszcze jedna, Kalewa, dajmy na to. No to są jeden z najstarszych modeli chyba Polspingu. Kalewa, ona to jest bardzo dobra blacha. A na co, to powiem Wam w innym filmie. Jak będziemy rozmawiali o innej wielkiej rybie, to na pewno sobie wspomnimy przy okazji i o Kalewie. W każdym razie jest to dobra. Powiem szczerze, że no jak na szczupaki, no ja nie mówię, że nie biorą, nie, absolutnie, nie, takiego nie mówię. W każdym razie, no akurat na szczupakach ona mi się specjalnie nie sprawdziła. Lepiej mi się sprawdzały gnomy, algi i morsy. Te trzy i w zupełności wystarczy. I brały. W każdym razie tak samo powiem, czyli prowadzenie. Wrócimy jeszcze do prowadzenia. Warto wyczuć jej rytm i chodzi tu o świadome prowadzenie. Lepiej zrobić jeden rzut, ale świadomy, że gdzie my tego szczupaka szukamy, dajmy na to, czy prowadzimy go, blacha jest ciężka, gdzieś nad zaroślami chcemy, no to wiadomo, kij trzeba unieść do góry maksymalnie i dostosować tempo, żeby ona nam nie spadła w dół, nie w krzakach się nie czepiała, tylko płynęła nad tymi krzakami. Jeżeli chcemy troszeczkę głębiej szukać, tak jak mówiłem wcześniej, opuszczamy kija, zwiększamy kąt między plecionką a lustrem wody, czyli ostry kąt, czyli ona już się, ta linia będzie wydłużała, ona będzie szła głębiej. Lekko spowolnimy sprowadzanie, to ona już będzie głębiej szła. No i można, tak jak powiedziałem, na chwilę zatrzymywać i ruszyć. Zatrzymać, ruszyć blachę, bo to też jest często moment, punkt zapalny, kiedy ona stanie, zaatakuje lub stanie i w momencie ruszania ona znowu chcesz ruszyć i ona w tym momencie jest atak. Także, no tak to wyglądają mniej więcej te nasze blachy. To naprawdę nie ma jakiejś wielkiej filozofii. Kwestia wyczucia i prowadzenia świadomego. Nie to po prostu, bo niektóre osoby rzucą ciągle i mówią, ja nie wierzę, rzucę ciągle i nie bierze. To nie, kochani, tak nie jest. Po prostu chodzi tu o świadome łowienie, żebyśmy wiedzieli, jak ją prowadzimy, gdzie ją prowadzimy, na jakiej wysokości, gdzie my tej ryby szukamy. Także, no tak to w wędkarstwie, kochani, wszystko jest powiązane. Myślę, że troszeczkę Wam przybliżyłem ten temat. W razie czego jakichkolwiek pytań, pytajcie śmiało, ja odpowiem. Jakby co, to pozdrawiam, niech moc będzie z Wami.